Siema, tutaj Kapeć. To jest trzeci dzień grudniowego Daily Filmów. Dzisiaj obejrzymy 10 najlepszych kont na świecie w Brawl Stars. Ale zanim zasubskrybuj mój kanał, by nie przegapić następnych 21 filmów. Więc przechodzimy do pierwszego najlepszego konta na świecie w Brawl Stars, a jest nim Physic Gear 5. To konto ma wszystkich możliwych zadymiarzy. I również wszystkich na 35. rangach. Sam jest ulubionym zadymiarzem właściciela tego konta. Przechodzimy do drugiego najlepszego konta na świecie. W Brawl Stars nazywa ono się Code VT Jim. To konto ma 97 852 pucharki oraz również wszystkich możliwych zadymiarzy. Dla właściciela tego konta ulubioną postacią jest Rufus. Trzecim najlepszym kontem na świecie jest konto o nazwie Asuna Yuki. Ma ono 94 981 pucharków i również wszystkich możliwych zadymiarzy. Ulubionym zadymiarzem tego konta jest zadymiarz o nazwie Poco. Czwartym najlepszym kontem jest konto o nazwie Naschyra. To konto posiada 94 868 pucharków, jego ulubiona zadymiarka nazywa się Shelly. Ma prawie wszystkich zadymiarzy na randze 35. Oprócz zadymiarki o nazwie Charlie jest ona na 25. randze. Piąte. Najlepsze konto na świecie. W Brawl Stars ma 93 829 pucharków, nazywa się ono Amazing. Ulubiona zadymiarka tego konta nazywa się, uwaga, Pam. Już szóstym najlepszym kontem na świecie. W Brawl Stars jest konto o nazwie Zorlu Aslipek, ma ono 93 495 pucharków. Ulubioną zadymiarką właściciela tego konta jest zadymiarka o nazwie MZ. Siódmym najlepszym kontem w Brawl Stars jest konto o nazwie Uwaga! Domates ma ono 73 zadymiarzy, czyli wszystkich możliwych oraz 91 759 pucharków. Ulubionym zadymiarzem właściciela konta jest zadymiarz o nazwie Tik.
Następnym najlepszym kontem w Brawl Stars, czyli dziewiątym, jest konto o nazwie SKGLFGX. Ma ono również 73 zadymiarzy i 90 681 pucharków. Ulubionym zadymiarzem dla właściciela konta jest zadymiarz, który nazywa się Frank. Przedostatnim najlepszym kontem jest konto, które nazywa się Zawa Sanfote. Ma ono też 73 zadymiarzy i 90 671 pucharków. Ulubionym zadymiarzem dla właściciela tego konta jest zadymiarz o nazwie Stew. Dziesiątym, czyli ostatnim graczem jest gracz o nazwie Portox. Ma on 89 280 pucharków. Ulubionym zadymiarzem dla właściciela tego konta jest zadymiarka o nazwie Mandy. Do zobaczenia jutro o godzinie 11.